Dzień dobry. Dzisiaj e, zrobimy dwa zadania e, z kombinatoryki. One opierają się o podobną mechanikę, natomiast e, mają jedną, jedną różnicę, na którą e, zwrócę Wam uwagę. I zaczniemy od takiego zadania, mm, w którym mamy tworzyć pięciocyfrowe liczby całkowite dodatnie podzielne przez piętnaście. To w pierwszej kolejności pomyślę sobie, co ja o tej podzielności wiem. O tej podzielności wiem tyle, że musi być w takim razie podzielna ta liczba przez pięć i przez trzy. Jeżeli przez pięć, to wiemy, że na końcu liczby musi być cyfra zero lub pięć. Jeżeli, jeżeli chodzi o podzielność przez trzy, to suma cyfr naszej liczby ma być podzielna przez trzy. I jak spojrzymy, podzielna przez trzy. O. I jak spojrzymy sobie na to, jakie my mamy cyfry do wykorzystania, są one raptem trzy. Więc jak stworzę sobie taki bazowy model mojej liczby, która ma pięć miejsc, czyli miejsce jedności, dziesiątek, setek, tysięcy i dziesiątków tysięcy, to mogę powiedzieć, że na końcu musi być na pewno cyfra zero. W każdej z tych opcji. Cokolwiek tutaj się będzie za momencik działo, ta ostatnia cyferka musi być zero. Jest to jedna możliwość, więc właściwie ona nic nie będzie nam tu wnosiła, ale jest to liczba możliwości ostatniej cyfry. No i teraz patrzę dalej, co musi się dziać, żeby suma cyfr tej liczby była podzielna przez trzy. To zero do sumy nic nie wnosi, więc mogę powiedzieć OK, pójdę po takim najprostszym dla mnie przypadku. Jeżeli będę brała jeden, dwa, jeden i dwa, trzy, trzy, suma sześć, wszystko się zgadza. No to teraz na ile sposobów ja mogę umieścić jedynki i dwójki na czterech miejscach? To zauważmy, że spojrzę na to w ten sposób, że ja mam właśnie dwie jedynki i dwie dwójki i można powiedzieć, że właśnie cztery miejsca. Ponieważ jedynki między sobą są nierozróżnialne, dlatego mogę wybrać dla nich po prostu dwa miejsca z tych czterech, które mi zostały i na tych miejscach wstawię jedyneczki. Jeżeli zajmę już te dwa miejsca z czterech, pozostaną mi dwa miejsca, wybieram dwa miejsca z dwóch i będą to miejsca, w których postawię dwójki. Czyli można powiedzieć, że ten element odpowiada za miejsca dla cyfry jeden, a ten element odpowiada za wybór miejsca dla cyfry dwa. Jak sobie to rozpiszemy, zawsze dwa po dwa to jest jeden. Ogólnie rzecz ujmując, jeżeli byśmy miały, mieli taką sytuację, że n po n, n silnia przez n silnia, mm, n minus n silnia, tu oczywiście się skróci jeden, jeden, tu dostaniemy zero silnia, które jest jedynką, czyli zawsze ten element to jest jeden. Mogę go ominąć, a we wcześniejszym będziemy mieli cztery silnia przez dwa silnia, cztery minus dwa silnia. E, tutaj mogę sobie zapisać to w ten sposób. Tu oczywiście też jest dwa silnia, tu się skróci. Dwa silnia to jest właściwie dwa. Mogę skrócić to z czwórką. Dostanę, że jest tego typu możliwości jest sześć. No okej, no to jeżeli będę używała jedynek i dwójek, to to jest jedyna możliwość. No to zobaczmy, co się może zadziać, jeżeli dołożymy jakieś na przykład zera. Wówczas y, mogę uznać, że wezmę dobrze. jeden, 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 zero. Cały czas mówię o tych czterech miejscach, to zero się nie rusza. W takim razie dochodzi tutaj jeszcze jedna rzecz, że na pierwszym miejscu, tu jest to zero, które się nie rusza. Na pierwszym miejscu musi stanąć coś, co nie jest zerem, więc musi stanąć jedynka. To znowu będzie jedna możliwość. Mogę powiedzieć, że w takim razie jak ta jedynka stanęła na pierwszym miejscu, to do rozważenia mam trzy cyfry na tych trzech miejscach. Znowu jedynki są nierozróżnialne, więc mogę powiedzieć, że muszę wybrać dwa miejsca z trzech, na których postawię jedynki.
zero już postawię wtedy na jednym miejscu z jednego, więc to również nie będzie miało mm, tutaj żadnych innych możliwości. jeden po jeden to jest również jeden. Patrząc dalej, trzy silnia przez dwa silnia, jeden silnia. Możemy spojrzeć na to w ten sposób. I to jest właściwie trzy. To, co jeszcze warto zaznaczyć, że jeśli macie taką sytuację, że mamy n, n minus jeden, to taki element to jest zawsze n, czyli można powiedzieć, że nie musimy tego liczyć, to jest w kartach wzorów maturalnych. Możemy od razu korzystać z tego, że to jest n, czyli tutaj jak miałam trzy po dwa, mogłam od razu powiedzieć, że to jest trzy. Ok, no to trzecia sytuacja, bardzo analogiczna, to będzie po prostu jak będziemy mieli dwa, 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 zero. Tu już też jest suma sześć podzielna przez trzy, więc bardzo analogicznie mogę to wykonać. Tu będzie to nasza jedna możliwość pochodząca z zera, jedna możliwość pochodząca właśnie z jednej dwójki, która musi stać na, prze-, na przedzie tej liczby. I to, co nam zostaje, to jest właściwie ten sam element trzy po dwa, jeden po jeden, czyli trzy możliwości. Ok, no to jeszcze pytanie, czy mogę jakoś mm, pomieszać te mm, cyfry jeden i dwa. I rzeczywiście mogę wziąć taką sytuację, w której będę miała jeden, dwa i dwa zera. Tu mam sumę trzy, więc wszystko się zgadza. Spojrzę sobie na ten model, który, e, który rozważamy. Tu mam jedną możliwość. I teraz tu mogę wstawić, e, załóżmy, że tu wstawię jedynkę, o. To w takim razie druga sytuacja będzie wyglądała w ten sposób, że wstawię tutaj dwójkę. I różnica pomiędzy tymi modelami w-, będzie wyglądała tak, że jeżeli tutaj wstawię jedynkę, to po prostu na tych trzech miejscach będzie stało dwa i zero, zero. Natomiast jeżeli tutaj na pierwszym miejscu wstawię dwójkę, to to, co będę wstawał, wstawiała na te trzy miejsca, to będzie jedynka i dwa zera. Więc można powiedzieć, że one będą bardzo, e, analogicznie wyglądały. Wybieram mm, jedno miejsce dla dwójki, wybieram dwa miejsca dla zer, to również jest trzy. Jakbyśmy to rozpisali, trzy silnia, jeden silnia przez dwa silnia, to jest trzy.
Tutaj bardzo analogicznie, tylko dla jedynki wybieram jedno miejsce z trzech, wstawiam zera na dwa pozostałe miejsca. To są również trzy możliwości. Więcej e, mieszanek, które dadzą nam podzielność przez trzy na tych e, czterech miejscach nie ma. Zatem zbieramy odpowiedzi i dostaniemy mm, sześć, trzy, trzy, trzy i trzy, czyli razem odpowiedź będzie sumą tych, e, tych liczb, to jest osiemnaście możliwości. Drugie zadanie, które również pochodzi z matury e, rozszerzonej, e, nie wiem, czy wspomniałam, tak, to <laughs> zadanie pochodzi z poziomu rozszerzonego z czerwca dwa tysiące trzynastego. To z kolei pochodzi z czerwca dwa tysiące dziewiętnastego i jest bardzo podobną sytuacją, czyli będziemy wstawiali, będziemy tworzyli jakąś liczbę, będziemy wstawiali cyfry i tutaj też one mogą się powtarzać, więc będziemy dla jakiejś cyfry wybierać miejsca, czyli na przykład jeżeli tak jak tutaj e, mieliśmy kilka jedynek, to wybieraliśmy miejsca dla tej jedynki i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to, co będzie różnicą między tym zadaniem a, a wcześniejszym, to jest to, że tutaj mamy mieć mm, iloczyn wszystkich cyfr ma wynosić dwadzieścia osiem i właściwie to zdanie automatycznie e, niweluje istnienie zera, co nam bardzo ułatwi sytuację, bo wtedy nie muszę pilnować tych pierwszych miejsc. No zobaczmy w takim razie, co my tu mamy. Mamy liczby siedmiocyfrowe naturalne. Przygotuję sobie miejsce. Iloczyn tych liczb ma być równy dwadzieścia osiem. No to spojrzę sobie, spojrzę sobie, co to jest to dwadzieścia osiem. Mogę powiedzieć, że to jest dwa razy czternaście i mogę polecieć dalej, że to jest dwa razy dwa razy siedem. Oczywiście razy jedynek tyle, ile będę potrzebowała. Tyle tam jedynek możemy um, dopisać. No więc spójrzmy, że w takim razie pierwsza z opcji, jaka nasuwa się naturalnie, no to będzie po prostu dwa, dwa, yy, siedem i cztery jedynki. Więc można powiedzieć, że ok, w takim razie wybieram dwa miejsca z siedmiu dla moich dwójek. Zostaje mi pięć miejsc, więc wybieram jedno dla siódemki i potem zostaną mi cztery miejsca, więc właściwie wybiorę cztery po cztery dla jedynek. No i tak jak już wcześniej rozmawialiśmy, to jest po prostu jeden, więc mogę całkowicie ominąć. Cokolwiek po jeden to jest to cokolwiek, czyli można powiedzieć, że korzystam z takiej zależności, że n po jeden to jest po prostu n. No to właściwie do wyliczenia jest, jest siedem po dwa, więc mamy siedem silnia, dwa silnia, pięć silnia. Tu sobie przepiszę to razy pięć, żeby o tym nie zapomnieć. Siódemkę silnia mogę rozpisać jako pięć silnia, sześć razy siedem, przez dwa razy pięć silnia. Piąteczki mi się silnie skrócą. Tutaj mam jeden, trzy, dwadzieścia jeden razy pięć, sto pięć. No to teraz spojrzę dobrze. No to skoro mamy taką sytuację, że to musi tak wyglądać, ten rozkład, to czy któreś z cyfry mogę ze sobą połączyć? No, jeżeli będę łączyła dwa z dwa, to dostanę cztery. cztery też jest cyfrą, więc mogę spokojnie ją wziąć pod uwagę. I wtedy będziemy mieli cztery, siedem i pięć jedynek. Spojrzę jeszcze, czy coś innego może się zadzieć. Jeżeli będę łączyć dwa z siedem, to już nie uzyskam cyfry, tylko dostanę liczbę czternaście, więc takiego, takiej sytuacji nie może być, tak? Czyli nie może być dwa, czternaście, jeden, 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 bo to nie jest cyfra. Jedynkę, jeśli zacznę łączyć z jakąkolwiek cyfrą, to nie dostanę innych przypadków niż te, które tutaj były. Więc właściwie to jest druga i jedyna mm, pozostająca nam opcja. Zatem czwóreczkę wstawimy, można powiedzieć, na siedem sposobów, bo z siedmiu miejsc wybiorę jedno miejsce. Siódemkę wstawimy na sześć sposobów, bo wybierzemy jedno miejsce z sześciu. Jedyneczki wstawimy na pięć po pięć sposobów, to jest jeden, więc właściwie tutaj w tym przypadku dostajemy, a jeszcze dopiszę tą jedynkę, siedem razy sześć razy jeden, to są czterdzieści dwie możliwości. Żeby dostać ostateczną odpowiedź, potrzebujemy zsumować możliwości, które nam wyszły i wówczas mamy sto czterdzieści siedem możliwości utworzenia liczby spełniającej powyższe kryteria. Dajcie znać, czy to jest zrozumiałe. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie. A na ten moment to jest wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.